Dzień dobry, witam. Rafał z CPAPblog się kłania. Yy, przede mną kolejne urządzenie Apex iCH Auto. Chińskie urządzenie. Powiem szczerze, że zastanawiałem się chwilę, czy warto go pokazywać. Bo ja nie mam dużo dobrego do powiedzenia na jego temat, a zawsze staram się pokazywać dobre i te gorsze rzeczy, ale myślę, że o tyle warto je pokazać, żeby chociaż być może przestrzec kilka osób i pokazać, jak może wyglądać urządzenie z tego drugiego końca, bo zazwyczaj mam przyjemność testowania urządzenia z tych najwyższej półki. Urządzenie, jak widzicie, ma formę taką beczułkowatą. Z przodu cztery klawisze, włącznik, zmiana pozycja menu plus minus. Ekran jest zwykły L C D. Pokażę Wam potem, jak to, jak to działa. Z tyłu zabudowany nawilżacz z taką analogową regulacją poziomu podgrzewania tego nawilżacza i zbiornik. Tak to wygląda. Nawilżacz jest, jest w cenie. Niestety działa dość kiepsko i zapewne odpowiedzialnym za to jest to, że ta powierzchnia parowania jest tutaj bardzo niewielka, ale za to powinno się go w środku dość łatwo, łatwo myć. Jak widzicie, z, z montażem trochę gorzej. Co tu jeszcze znajdziemy pod y, nawilżaczem? Płytka grzejna, wejście na kartę pamięci. Nie udało mi się dobrać do danych zgromadzonych w tym urządzeniu. Jest tu także wejście U S B. Pomimo ściągnięcia oryginalnego softu, urządzenie nie chciało się z nim komunikować. W tym miejscu jest wlot powietrza, jak widzicie, malutkie bardzo. I gąbeczka, bo filtrem to trudno nazwać, to tak co najwyżej muchę może zatrzymać. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Projektanci mieli fantazję. Zbiornik wody jest Podświetlony na niebiesko, co jest dość głupim pomysłem, mając na uwadze, że światło niebieskie raczej nie, nie jest wskazane przed snem. Sam ekran tego teraz nie widać, ale też dość mocno świeci i przeszkadza w nocy. Menu bardzo proste, aczkolwiek nawet to udało im się zepsuć i jest dość nieintuicyjne w obsłudze. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. No, strasznie szukałem, co dobrego mogę powiedzieć o tym urządzeniu, ale nawet zasilacz, <laughs> tak powiem, nie, nie spotkał się z moją aprobatą, bo jest strasznie krótki kabelek i miałem problem, żeby go tu podłączyć do testu. Yy, dzisiaj jestem po nocy z Apexem. Yy, było to najgorsze urządzenie, z jakim było mi dane do tej pory spać i tak mocno się, mocno walczyłem ze sobą, żeby tej nocy nie przerwać, bo opór oddechowy jest przeogromny. Ulga oddechowa jest taka czysto teoretyczna, nie pomaga to w oddychaniu w żaden sposób, a algorytm działa, znaczy nie działa. Ciśnienia, które aparat mi podawał, absolutnie nie odpowiadały temu, co jest generowane przez inne automaty. Więc tak naprawdę niech to będzie przestroga <laughs> dla Was. Nie kupujcie tego. Nie mówię, można by powiedzieć, że zaletą jest to, że to jest tanie urządzenie, ale, ale w mojej ocenie powinni Wam dopłacić, a, a i tak pewnie nie byłoby warto, żeby tego używać. Jest to coś, co raczej Wam zaszkodzi, a naprawdę, na pewno nie pomoże. I, i szczerze i po raz pierwszy w historii bloga odradzam zakup tej maszyny. Kupcie prosty, nawet manualny aparat, ale lepszego producenta i na pewno będziecie bardziej zadowoleni i na pewno osiągniecie lepsze efekty terapii. To, co stoi przede mną, absolutnie nie powinno być w mojej ocenie rejestrowane jako sprzęt medyczny i dopuszczane do sprzedaży w Polsce i refundowane jeszcze, więc jest to, jest to absolutny niewypał i, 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 i mówię, coś wręcz, wręcz szkodliwego i, i, i co nie powinno, co nie powinno istnieć w ogóle na rynku. To tyle. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnych filmików.